A tę Ilzę <laughs> też niezła była, tylko strasznie się darła. Haha, to kto? Też jesteś nowy? <laughs> Pewnie kazali ci tu czekać, tak jak nam. Chodź, zabawimy się z tą gołąbeczką, zanim szef po nas przyśle.
Ta pani jest pod moją opieką. Żaden z was jej nie tknie.
A, to niby czemu? <laughs> Jesteśmy tu, żeby się zabawić i nikt nam tego nie zabroni.
Czyżby?
Poślę się do grobu.
Jestem ciekawy, co by było nocą. Czy by się dało Shani zabić? A, no tak.
Geralt, przybyłeś w ostatniej chwili.
Nic ci nie jest?
Wszystko w porządku. Tym bandytom udało się mnie zaskoczyć. Nie zdążyłam uciec, tak jak reszta wieśniaków. Zabili też karczmarza.
Nikogo już więcej nie skrzywdzą.
To prawda. Nieźle ich poszatkowałeś. Wiesz, chyba nie będę dłużej zwlekała z wyjazdem do Wyzimy. Mam nadzieję, że się tam spotkamy.
Odprowadzę cię. Jak widzisz, okolica nie jest zbyt bezpieczna.
Nie kłopocz się o mnie. Salamandry ci się wymkną, jeśli będziesz tracił czas na odprowadzanie mnie. Poczekam tu na ciebie. A kiedy będziesz kopał im tyłki, dołóż jednego kopniaka ode mnie.
Nie omieszkam. Wrócę tu po ciebie, Shani.
Będę czekać.
Ciało karczmarza.
No co ty?
Sprawdzę, co ma w kieszeniach.
Czekaj, jeszcze tych frajerów to... Uuu, nice! <laughs> Może dziwnie te tekstury wyglądają, ale ładnie to wyszło. W sumie. Nie no, poczekajcie, jeszcze jedne szczątki podniosę. Teraz dopiero mogę sobie... Nie, tu są jeszcze szczątki. Hm, Shani sobie leży, a ja sobie szczątki odkładam. Kluczyk, pagala. Obrzeża Wyzimy. Tak, teraz idziemy do domu takiego. A tam jaskinią się wydostaniemy. I tam już będzie na nas czekać zakończenie pod grodzie. Idziemy tu. Tak jak mówiłem tutaj, to jest portal. No to idziemy.
Hmm. Tak, to będzie tu. Ech, biegnij, biegnij. Oby mi nie zaczęło klatkować, bo chyba się zabiję. A ten tu w ogóle będzie siedział, nawet jak wszyscy ludzie będą martwi. Bo niestety jest taka opcja w tej grze, że wszyscy mogą umrzeć. To on i tak tutaj będzie siedział. Nie będzie miał żadnych zleceń, ale będzie siedział. O, są jacyś frajerzy. Cześć, cioty.
Gdzie masz haracz, kolego?
Jaki haracz?
On się pyta, jaki haracz. Słyszałeś, Greg? Chodzi mi o dzieciaki, ćwoku.
Przepuść mnie, chcę wejść do środka.
Nic z tego. Jak nie masz haraczu, to się stąd zabieraj.
W takim razie porozmawiamy inaczej.
Tak, i to jest rozwinięcie sobie stylu silnego na to, że teraz mogę stylem silnym nawalać w ludzi z mieczami. Wcześniej tylko stylem szybkim. A to było bardzo mozolne. Teraz możemy sobie pozbierać na spokojnie. No dobra, wiem, że nie ma miejsca w ekwipunku. O! O, tu są też czasem takie bugi. Aha, ty, ja bym sobie musiał wypić jakąś jaskółkę. Co bym przeżył spotkanie z bestią. Bo zaraz się spotkamy z bestią. Wiem, spoileruję, ale to i tak ujrzycie w tym odcinku, także... Co mi to? Tam, mi to tam zwisa. Oczywiście beczki posprawdzamy. No ale ja chciałem pojemnik. Dobra. Idziemy tu.
Te pakunki przypominają towary Harena, które uratowałem przed utopcami. Sukinsyn handluje z salamandrą.
No co ty? Szybki jesteś. I nagle jesteśmy w jaskini. O, dziwne, nie?
Długo ci zeszło, wioskowy hyclu.
Twoi ludzie jakoś nie chcieli umierać. Macie coś, co należy do mnie.
Nie, nie mamy. A ty pracujesz dla gwałcicieli i morderców, podobnie jak twój poprzednik.
Berengar.
Ten głupiec gdzieś uciekł. W czasie naszej krótkiej znajomości był bardziej rozmowny od ciebie. Zresztą nic dziwnego. Azar Javed potrafi być przekonujący.
Powiedziałeś, że pracuje dla morderców?
Jeden z tych zawszonych wsiurów, Odo, przyszedł tu kiedyś, żeby się dowiedzieć o sposób na zabicie wojownika. Powiedzieliśmy mu, że taka żałosna, zapita kupakówna jak on może tylko śnić o walce z prawdziwym żołnierzem.
Kim jest Azar Javed?
Szefem szefów i potężnym magiem. Nie tobie się z nim mierzyć.
Przekonamy się.
Odwagi ci nie brakuje, Wiedźminku. Przekonamy się, jak zaśpiewasz, gdy Azar weźmie się za ciebie.
Dobra, pogadaliśmy sobie. Czas na zabawę.
Zaśpiewam sobie, graj muzyka.
Poczekaj! Nie wiemy, gdzie są rzeczy, których szukasz. Zabrali je prosto do bazy w Wyzimie. Nie mamy ich!
Tym gorzej dla was. Graj, muzyko.
Noż kurwa bij.
Ale fajnie machasz mieczem.
Cie kurwa. No spierdzielaj.
Yy... Wiecie co, ja tą walkę sobie wygram sam i do was wrócę, jak ją już zakończę, co? Bo myślę, że wam się nie chce oglądać, jak ja próbuję coś zdziałać. Okej, teraz wyszło trzysta razy lepiej. Ech.
Diabli nadali. Pomogłeś tej dziwce i to był twój błąd! Jesteś teraz wycieńczony po walce z bestią, a my skończymy twoje cierpienia! Giń, pieprzony mutancie!
Na was starczy mi sił.
Odo, na widły go!
No kurwa, ty coś ty wybrał? To już będzie koniec tego gówna? Tak, to już będzie koniec.
Dzięki, Geralt. Nie wiem, co by było, gdyby nie ty. Cieszę się, że we mnie uwierzyłeś.
Kim byłbym, gdybym nie uwierzył?
Dzięki. Jesteś kochany. Żegnaj.
Szmer i ektoplazma.
Hmm? Nie wiem, co to jest, ale zaraz tam podejdę. Ej, no i widzicie, tak się skończyła sprawa z bestią i całą wioską. Ale zaraz będzie niemiłe zaskoczenie. Jak to zwykle bywa. Dobra, lecimy tam. Ale ja tam jeszcze widziałem jakieś ciało. No to zastanawia. Wcześniej go nie widziałem. Dwa krzesiwka, dwa tulipanów to niedużo. Dobra. Idziemy teraz. Nie idziemy, do karczmy idziemy. Tu jest jakaś jaskinia, ale mi się nie chce tam iść. Ech. Boż. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. A, ta jaskinia to jest ta, którą przed chwilą zwiedzaliśmy, dobra. No tak. Idiotyzm ludzki nie zna granic. Teraz już wszystko będzie polegać na tym, że dojdziemy do karczmy, stamtąd weźmiemy tą laskę i idziemy do Mikula. I w sumie tyle. To będzie koniec gry. Znaczy, fu, koniec tej lokacji. Nie wiem, ile mam jeszcze miejsca na kompie. Jak mi braknie, to się chyba zastrzelę. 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 Boże. Hmm, no nic, idziemy tu. I idziemy do tej laski. Mm. Mm. Wiem, że mało gadam, ale mnie gardło boli, a po drugie wszyscy mnie słyszą w domu. Nie chcę, żeby tu ktoś zaraz wchodził, że jakiś dziwny jestem, że sam do siebie gadam, ale dobra.
Geralt, jesteś cały i zdrowy? Tak się martwiłam.
Nic mi nie jest. Wszystko opowiem ci po drodze. Chodźmy do Wyzimy.
Ci po drodze.
Obmierzła mi już ta wioska.
Też mam jej dosyć. Chodźmy.
Mam nadzieję, że nie będę musiał tu wracać. To niesamowite, ilu skurwysynów się tu zebrało.
Wiesz, Geralt, czasy nie są lekkie. Wojna i zaraza.
Wiem. Mimo to jestem pod wrażeniem.
Wiesz, skąd wzięła się bestia?
Nie.
To oni ją stworzyli. Nieświadomie. Podejrzewam, że nawet potężny czarodziej miałby z tym poważne problemy. A tutaj wystarczyły nienawiść, podłość, chciwość i pycha poparte czynami.
Brzmi jak bajka.
W każdej bajce jest ziarno prawdy. Chodźmy, Wyzima czeka.
No, idźcie, idźcie. Dobra, ja sobie włączę teraz taki tryb, żeby mi się lepiej biegało, bo mi się nie chce tego wytrzymać. Mam nadzieję, że podobał wam się materiał nagrany z czołgów World of Tanks. Nagrywałem go przedwczoraj. Chciałem go wrzucić wczoraj. I'm sorry, fucking baby. Też kolego. Mm. No, czekajcie. dwudziesta trzydzieści trzy. No i wy to dostaniecie pewnie za dwa tygodnie. No dobra. Leć. Ja mam tyle materiałów teraz nagranych. Jak to oglądacie, to jest na razie czternasty odcinek. czternasty odcinek. Rozumiecie to? Ile to już odcinków temu? Ile to już jest różnic odcinków? Podejrzewam, że ten to będzie gdzieś koło dwudziesty szósty. Ja bym to chciał dłuższe robić, ale nie mogę po prostu. Nie mogę. Camtasia mi na to nie pozwala. Kodeki mi się zepsuły i to nieważne czy w Camtasii, czy w Movie Makerze, czy w obojętnie w czym. Po prostu nie da się. Nie wiem, czy kodeki właśnie, tak mi się wydaje, że coś o tym czytałem. Dwa pliki, więcej się nie da, nawet jakbym miał plik pięciosekundowy. Jak ta wioska się zmieniła, nie? Taka dziwna teraz. Idziemy do tego skurczysyna. Teraz przynajmniej nie musimy jej jakoś odprowadzać, żeby ją chronić, nie? Tylko po prostu biegniemy. W ogóle tu gdzieś jest? Nie ma jej. Nic, biegnij sobie tam. Myk. A ja, tu są strażniki, a ja. Co jest, siedzą? Brama Maliborska, no to Brama Maliborska wali, ja idę po Młyn. Młyn, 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 młyn. Wiem, że teraz tam będzie potwór, ale ja go nie będę zabijał.
To jest brama prowadząca do Wyzimy. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli tu wrócić.
Ja też. Bestia zabita, salamandry zabite.
Wieśniacy zabici.
Bardzo śmieszne. Mam glejt. Mikul nas przepuści. Chodźmy.
Chodźmy.
Po ciemku na dziwnie wygląda.
Geralt, porozmawiaj ze strażnikiem.
No.
Mam glejt. Przepuść mnie. Muszę wejść do Wyzimy.
Ja chciałem powiedzieć, że mnie jest przykro. Przepraszam, Wiedźminie.
Przeproś Ilzę.
<laughs> X D.
Panie sierżancie, Wiedźmin przylazł. Ten, o którym mówiłem.
Tak, pamiętam, Miku. To właśnie jego mamy zgarnąć?
Tak, plugawy odmieniec.
Bluźnierca i fałszerz. Dobrze zgaduję?
To on się pytał, kto do miasta wchodzi. Ma ten, no, y, glejt zakonniczy.
A ja wrzody na życi. Brać go!
Skurwysyny.
X D. Rozdział drugi. Nice. Patrzcie teraz, co to będzie.
Hej, wypuśćcie mnie! Jestem niewinny! Dwa kilo fistechu było na użytek własny! Hej, ty, klawisz! Chociaż mnie przenieście! Nie chcę siedzieć z politycznymi. Od polityki można sparszywieć. Jestem porządnym złodziejem! Wypuśćcie mnie!
Morda w kubeł! Siemko, nie drzyj się! Chcesz mnie zabić?
Złodziej pracować mi nie daje.
No właśnie, złodziej! Ja z politycznymi siedzieć muszę! To skandal!
Morda w kubeł, mówię!
Nie drzyj się, bo jak mamę kocham, nie zdzierżę i przypieprzę w ten naćpany pysk.
Pięknie, kurwa. Pięknie.
<laughs>
Coś ci się nie podoba, siwy? Co jest? Chcesz zatańczyć w ziemniaka? No już, podnoś łapy.
Hmm.
Siemko, otwórz celę. Boimy się? Jesteśmy miętcy jak cieplutkie masełko? Dawaj, siwy, pokaż, co potrafisz.
Cofnij się.
Co jest, kurwa? Mieliśmy się bić.
C.
Magister, wynoś się stąd, jesteś wolny.
Nasze drogi znowu się krzyżują, cóż za ironia losu. Tak blisko, a tak daleko. Nie irytuj się, Wiedźminie, jeszcze się spotkamy, zapewniam cię.
Popełniacie błąd. To morderca.
Nie rozumiesz podstawowych zasad rządzących światem. To ty jesteś genetycznie zmodyfikowanym mordercą, dla którego w nowoczesnym społeczeństwie nie ma miejsca. Ale tym problemem zajmiemy się później. Żegnam.
He, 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 he. Filozof się kurwa znalazł.
Nie mogę się doczekać.
Dobra, na tym zakończymy dzisiejszą sesję. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.